Najmłodsze państwa na świecie. Czy znasz je wszystkie? Sudan Południowy. Kraj ten znany jest z krwawej wojny domowej i konfliktów na tle etniczno-religijnym. Do 2011 roku Sudan Północny i Południowy stanowiły jedno państwo. Jednakże długotrwały konflikt między muzułmańską północą i chrześcijańskim południem doprowadził do wyodrębnienia Sudanu Południowego w 2011 roku. Kosowo. Mimo że od uzyskania niepodległości od Serbii minęło 17 lat, nadal wiele krajów nie uznaje autonomii Kosowa. Co więcej, w dalszym ciągu Kosowo jest pogrążone w konflikcie między ludnością serbską i albańską. Serbia i Czarnogóra. Kraje te były republiką federalną jeszcze długo po rozpadzie Jugosławii. Jednakże wyniki przeprowadzonego referendum sprawiły, że w 2006 roku władze ogłosiły powstanie dwóch autonomicznych państw: Serbii i Czarnogóry. Timor Wschodni, najmłodsze państwo w Azji, które uzyskało niepodległość w 2002 roku. Wcześniej Timor znajdował się pod okupacją portugalską, a następnie został zaanektowany przez Indonezję. Dopiero w 1999 roku przeprowadzono referendum niepodległościowe, które zaowocowało uzyskaniu suwerenności. Najmłodszym krajem w 2025 roku może zostać Palestyna. Już 22 września odbędzie się szczyt ONZ, w trakcie którego możliwe jest ogłoszenie jej całkowitej niepodległości od Izraela. Aby być na bieżąco, zostańcie z nami i obserwujcie Politics Now.